Zwycięstwem cztery do jednego nad Czarnymi Dobrzyca zakończyli rundę jesienną piłkarze K K S Włókniarz tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć Kalisz. K K S-iacy dominowali przez całe spotkanie, jednak kibice zgromadzeni na stadionie przy Wale Matejki musieli poczekać na pierwsze trafienie do dwudziestej ósmej minuty. Wtedy to wynik spotkania otworzył Marcin Młynek, który płaskim strzałem pokonał bramkarza gości. W trzydziestej siódmej minucie było już dwa do zera. Maciej Zapart strącił piłkę głową do Kamila Urbaniaka, ten jednak został uprzedzony przez Bartosza Zimnego, który sam wpakował piłkę do własnej siatki. Dwie minuty później było już tylko jednak dwa do jednego. Po faulu Artura Szczepaniaka arbiter podyktował rzut karny, który pewnie na bramkę zamienił Marcin Kowalczyk. W drugiej części meczu tylko K K S-iacy zdobywali już bramki. Najpierw pewnie prowadzenie podwyższył Marcin Młynek, natomiast wynik spotkania ustalił Patryk Mularczyk, dla którego był to debiutancki gol w seniorskiej drużynie.
Dokładnie, ta bramka taka trochę podarowana przez sędziów, można powiedzieć, bo wcześniej tutaj faul ewidentny, Radek Grzesik odpychany, sędzia tego nie gwizdnął, tam chłopak się zabrał, Artur Szczepaniak nadrabiał to ślizgiem moim zdaniem prawidłowo, nawet odebrał piłkę, ale no trudno, sędzia podyktował. Yy, rzut karny, strzelili na dwa, na dwa jeden, zrobili, zrobili taki kontakt. Powiedziałem w szatni chłopakom, że musimy zagrać spokojnie przede wszystkim i, i szybciej piłeczką, tak? Szybciej piłą, żeby mniej kiwać, a po prostu grać zespołowo, zespołowo. W drugiej połowie to już było widać więcej akcji.
Po spotkaniu trener Mariusz Kaczmarek był bardzo zadowolony z występu Marcina Młynka, który w tym pojedynku zdobył dwie bramki i był wyróżniającą się postacią drużyny K K S-u w meczu przeciwko Czarnym Dobrzyca.
Tak, tak, cieszy mnie to bardzo, bo Marcin Młynek to zawsze był takim napastnikiem, w którego można powiedzieć wierzyłem, a miał tutaj jakieś zahamowanie od początku sezonu, bardzo mnie to martwiło, ale widzę, że dzisiaj po tych dwóch bramkach na pewno się odbudował.